Sponsorem relacji z Rajdu Śląska jest Grupa Lelek.
Wyjątkowe emocje w finałowej rundzie Mistrzostw Europy. Dobiegł końca Rajd Śląska. Już na pierwszej próbie dnia z trasy wypadli Simone Tempestini i Francesca Major, tracąc trzecie miejsce w zawodach. Na czwartej pozycji ukończyli reprezentanci Polski Miko Marczyk i Szymon Gospodarczyk. Duet Orlen Teamu może cieszyć się z trzeciego miejsca w tegorocznych Mistrzostwach Europy. Świetne czasy notowali dzisiaj John Armstrong i Owen Tracy. Irlandczycy, wygrywając Power Stage rzutem na taśmę, wspięli się na drugie miejsce w zawodach. Ostatecznie na trzecim miejscu w rajdzie Śląska uplasowali się Hayden Paddon i John Kennard. Pomimo błędu na jednym z O S-ów Nowozelandczycy kontrolowali tempo, dzięki czemu sięgnęli po drugi z rzędu tytuł rajdowych mistrzów Europy. W śląskiej rundzie E R C triumfowali Andrea Mabellini i Virginia Lenzi. Dla włoskiego duetu było to drugie w karierze podium i pierwsza wygrana w Mistrzostwach Europy. W klasyfikacji R S M P wygrali Marczyk z Gospodarczykiem, pokonując o ponad półtorej minuty Grzegorza Grzyba z Adamem Biniędą. Trzecie miejsce należało do Jarosława i Marcina Szejów, którzy jednocześnie wywalczyli tytuły Mistrzów Polski w klasyfikacji generalnej. Na czwartym miejscu ukończyli Zbigniew Gabryś i Damian Syty, a pierwszą piątkę zamknęli Łukasz Byśkiniewicz i Daniel Siatkowski.
Sponsorem relacji z Rajdu Śląska była Grupa Lelek.